Wyobraź sobie, że codziennie kładziesz się spać z poczuciem spokoju, spełnienia i wdzięczności. Ludzie, którzy wydają się naprawdę szczęśliwi, mają coś wspólnego. Jeden wieczorny rytuał, który odmienia ich życie. Nie jest to jakaś magia ani droga do bogactwa. To coś znacznie prostszego, a jednocześnie głębiej działającego na twój umysł. Dziś zdradzę ci, jak możesz wprowadzić go do swojej codzienności i zakończyć każdy dzień w pełni szczęścia. Zostań ze mną do końca. Pokażę Ci krok po kroku, co robią spokojni i spełnieni ludzie, zanim zamkną oczy na noc. Zanim przejdziemy do samego rytuału, musisz zrozumieć jedną rzecz. Twój mózg nie wyłącza się wieczorem. Jeśli kładziesz się spać z telefonem w ręce, myślami o problemach i zadaniach na jutro, twój umysł zostaje w trybie reaktywnym. To jakbyś próbował odpocząć w samym środku chaosu. Ludzie spokojni i szczęśliwi nauczyli się wprowadzać swój mózg w tryb relaksu i regeneracji. I robią to za pomocą prostych, powtarzalnych kroków. Ale jakie dokładnie kroki pozwalają im tak łatwo opanować stres i kończyć dzień w spokoju? Zaraz się dowiesz i będziesz mógł je wprowadzić od zaraz. Pierwsza rzecz, którą robią szczęśliwi ludzie, to odcinają się od świata zewnętrznego. Telefon, komputer, powiadomienia, wszystko idzie w odstawkę na co najmniej godzinę przed snem. Niektórzy stosują tak zwane godzinę bez ekranu. W tym czasie zamiast scrollować media społecznościowe, sięgają po książkę, dziennik lub po prostu medytują. Badania pokazują, że ekspozycja na światło niebieskie przed snem zmienia wydzielanie melatoniny, hormonu snu. Ludzie spokojni nieprzypadkowo unikają ekranów. Robią to świadomie, aby mózg mógł naturalnie się wyciszyć. A jeśli myślisz, że to wszystko, to poczekaj. Kolejne elementy rytuału są jeszcze bardziej zaskakujące. Drugi krok to refleksja nad dniem. Ludzie spełnieni poświęcają 10 do 15 minut na zapisanie trzech rzeczy, za które są wdzięczni. Może to być coś prostego. Spacer w parku, dobra rozmowa, filiżanka herbaty. Wdzięczność działa jak naturalny reset. Zmienia twój fokus z problemów na to, co jest naprawdę wartościowe. Psychologowie pozytywni odkryli, że regularne praktykowanie wdzięczności zwiększa poczucie szczęścia o nawet 25% w ciągu kilku tygodni. Wyobraź sobie, że codziennie przed snem dajesz swojemu mózgowi taką dawkę spokoju. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jeden element, który naprawdę odróżnia spokojnych ludzi od reszty. Trzeci krok to świadome wyciszenie ciała. Nie chodzi tylko o sen, to przygotowanie całego ciała do regeneracji. Może to być ciepła kąpiel, delikatne rozciąganie, joga albo techniki oddechowe. Ludzie spokojni praktykują coś, co pozwala im zredukować napięcie mięśniowe i uspokoić serce. Spróbuj prostego ćwiczenia. Weź głęboki wdech przez 4 sekundy, przytrzymaj 4 sekundy, wypuść powoli przez 6 sekund. Powtórz 5 razy. To automatycznie zmniejsza stres i przygotowuje cię na spokojny sen.
Czwarty krok, który może Cię zaskoczyć, to planowanie kolejnego dnia, ale nie w stresujący sposób, tylko spisanie 1 do 3 najważniejszych zadań, które chcesz zrealizować. Ludzie szczęśliwi nie martwią się o milion spraw jednocześnie. Skupiają się na tym, co naprawdę ma znaczenie i dzięki temu rano wstają spokojni, zamiast od razu wpaść w chaos. I teraz najlepsza część, jest jeszcze jeden, ostatni sekret, który sprawia, że ich wieczór jest naprawdę magiczny. Ostatni krok to drobne przyjemności dla siebie. Może to być gorąca herbata, słuchanie ulubionej muzyki, zapalenie świecy, ciepły koc. Coś, co sprawia, że czujesz się bezpiecznie i komfortowo. Ludzie spokojni wiedzą, że życie nie polega tylko na produktywności. Chodzi o te małe chwile szczęścia, które dodają energii na cały następny dzień. Zakończenie sekcji z zachętą do wprowadzenia zmian. Wyobraź sobie, że wprowadzasz wszystkie te 5 kroków do swojej codzienności. Ile razy w ciągu tygodnia budzisz się zmęczony i zestresowany, a ile razy pełen spokoju i wdzięczności? Różnica może Cię zaskoczyć. Teraz masz kompletny przewodnik po wieczornym rytuale ludzi spokojnych i spełnionych. Spróbuj wprowadzić te kroki przez tydzień i zobacz, jak zmieni się Twój sen, Twoje samopoczucie i poziom szczęścia. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Sekrety Szczęśliwych Ludzi, bo w kolejnych filmach zdradzę kolejne codzienne nawyki, które naprawdę działają. I pamiętaj, szczęście to nie przypadek, to rutyna. Każdy dzień, w którym świadomie dbasz o swój spokój, przybliża cię do życia, o jakim marzysz. Nie musisz zmieniać wszystkiego od razu. Nawet małe kroki mają ogromną moc. Zacznij dzisiaj i obserwuj, jak drobne rytuały przemieniają twój świat od środka.